Normalnie to mógłby was traper przywitać, bo siedzi przy ognisku, ale zanim włączyłem kamerę, to on powiedział, że on będzie sobie tak podkładał. No to niech sobie tak podkłada. Zresztą to ja tu jestem od koncepcji, a nie traper i tak dalej. Ale to oczywiście joke jest. Nie no, ja tu jestem od koncepcji, czy kto jest?
No ty jesteś od końca.
A ja jestem, no to no nie, no czyli ja powinienem teraz mówić.
No tak.
A, no dobra, okej. Słuchajcie, no to ja jestem Centurion, to jest traper, tu jest ognisko i to jest taki kanał, gdzie tutaj normalnie mówimy ludziom o czymś takim jak bushcraft, jakiś tam, nie wiem, survival, czy jakiś tam o innych takich rzeczach, coś tam takiego mówimy, nie?
No tak.
Takie...
Chociaż niekoniecznie.
Myśmy teraz sobie wcześniej, żeby nie pochłaniać po prostu paszczowo na ekranie, to żeśmy sobie jadło craft zrobili, nie?
No.
<clears throat> Teraz jest to, co widzicie teraz, to jest taka scenka, że to się na przykład nazywa Traperocraft. To znaczy, że ten człowiek tutaj siedzący, który jest notabene moim przyjacielem, on teraz taki Traperocraft robi. To już znaczy, że kawę już ugotował, taką.
No. Zaraz polejemy.
Polejemy zaraz, no i wiecie, i coś tam pogadamy do kamery, coś wam powiemy. Mamy tutaj jakieś takie, o widzicie, kawałki drewna różne, żeby ogrzać się przy tym ognisku.
Piotrek.
Co? Źle?
Nie, dobrze, dobrze, niech se leży. Będzie się ładnie tutaj prażyć. Ale nie dorzucaj więcej, bo potem będzie dużo węgli, a trzeba będzie to, wiesz, zagasić dobrze. Jak za duże urośnie.
Zobacz, zobacz, zobacz. Tak.
<laughs>
Jest sensei!
No, jak będzie znowu za duże, to... A tak to widzisz, już ładnie te węgielki są i potem zagasić to.
Wingiel! Wingiel je we wsi!
<laughs> Stary!
Tak, śpi pijany, a to dobrze. Bier kubełko. Tak dalej. Mówi. A ja, Mariusz, a ja będę za bushcraftowca, dobra?
Za młody!
Jestem na bushcraftowca? A bushcraftowiec nigdy nie był młody?
Tak. Nie.
A.
Słuchaj, ja se na przykład nie ja se akurat nie przypominam, wiesz, żeby na przykład takiego małego Forysia, który by filmy kręcił. Tylko ja to go poznałem z brodą dużego faceta, więc bushcraftowiec nie może być młody, no.
Nie, no bushcraftowiec nie może być młody, no bo Foryś to jest taki, no pojawił się tak skądś tam, nie?
No nie może być młody. Tak, no.
Także przyszedł nagle i już był taki dorosły i już on był bushcraftowcem takim, nie?
No tak, no oczywiście.
Jak już kręcił. To już to on nie był młody, nie? To bushcraftowiec to nie może, nie był nigdy młody.
No nie był. No nie był.
Bo na przykład dziadek Paweł to na przykład, to on to na przykład jak drzewo brał, to on jak batonował to drzewo, to on nawet nie wiedział o tym, że on batonuje, bo on rozłupywał, nie?
<laughs>
No, a ja na przykład to też na przykład chodziłem 30 lat temu do lasu, nie? I ja nawet nie wiedziałem, że ja bushcraft uprawiałem.
Tak. No ja też.
No kurczę, to jest takie coś. No ale dobra, słuchajcie, taka rozgrzewka mała. <clears throat> Ostatnio zrobiłem taką pogadankę na temat tam <clears throat> co to było? <laughs> Marzenia, słuchajcie, marzenia plus przyjaźń może równać się miłość. Nie chodzi tutaj o to, bo można na przykład przyjaciela kochać, nie chodzi tutaj na przykład o pedalstwo, mówiąc najprościej. To nie jest jakiś kanał poprawny politycznie, czy jakieś tam coś. Nie chodzi o to, żeby też tam tępić jakichś ludzi, którzy są pedałami. Niech sobie będą po prostu, jak już muszą być i tak dalej. My nie mamy na to wpływu, ale ja nie o tym chciałem mówić. Bo mieć miłość do przyjaciół, do ziomków, do różnych tam coś. Nie zahaczam tutaj na przykład o patriotyzm, czy coś takiego, czy inne rzeczy. O, tutaj właśnie to jest słuszne, co Mariusz robi. Zobaczcie, jaki dobry chłopak.
No tak będziesz na sucho gadał?
<laughs> Żeby nie było, że Centurion to dobry chłopak był i mało pił.
No.
Jak był ten Kazik śpiewał Staszewski. Ale wiecie co? Dlaczego my potrzebujemy rozrywki i odpoczynku? Zastanawialiście się nad tym?
Mariusz, co byś powiedział na ten temat?
No co, no żeby się odstresować, no bo to jest rozrywka.
No ale...
Cały tydzień haru, haru, takie było przysłowie, a w sobotę myk do baru. No po co? No odstresować się, skupić myśli na czymś innym, na smacznym.
No tak, ale teraz pytanie, czy ktoś się nad tym zastanowi, dlaczego my tak naprawdę, no bo mówimy tutaj o takiej zależności przyczynowo-skutkowej, która po angielsku nazywa się cause and effect, czyli przyczyna i skutek, czyli jak Wicja przyniesie na przykład baniaka z benzyną, a Pawlak rzuci pochodnie, no to buchnie ogień, nie? A później krowa Kargulowi normalnie zdechnie.
No.
Ale teraz tak. Jak to jest, że my jesteśmy w taki sposób wymyśleni, zaprogramowani, zaprojektowani i stworzeni, że na przykład potrzebujemy rozrywki. Znaczy, że ktoś, nie wiem, może Bóg, tak, chciał, żebyśmy byli szczęśliwi.
No tak, na pewno. Sam też pewnie rozrywkuję jakoś.
No to ciekawe. Natomiast wyobraźcie sobie, że my nie chcemy tutaj z Mariuszem, generalnie to ja, ale jako że mój przyjaciel siedzi ze mną, to ma prawo uczestniczyć w tej pogadance i może wniesie tutaj jakieś myśli też ciekawe, bo nieraz to uczynił, bo on ma przecież też spojrzenie i ma spojrzenie innego człowieka, który nie jest mną. Ale na przykład potrzeba rozrywki, odpoczynku. Zobaczcie, jest taki okres teraz, nie? Ja zrobiłem dzisiaj króteńki filmiczek taki. Ty, Mariusz, widziałeś filmiczek z roślinką dzisiaj?
Tak. Kawałek, wiesz co, bo...
Ale to taki tam minuta 40, taki wjazd. Żeby pokazać, że tak, że ta roślinka tam u tego Grzesia w tej strefie plazmy, to właśnie ona sobie rośnie.
A, no tak, to tak. A wiesz co, że też sobie pomyślałem, żeby sobie coś takiego zrobić. To tak, wie, w marginesie, no.
Na marginesie. Ale fajne, fajne to jest. I teraz wyobraźcie sobie taką sytuację, <clears throat> że rozrywka, odpoczynek, I teraz tak, ja na tamtym filmiku wspomniałem o tym, <clears throat> o czym myśleć, nie? Czy myśleć o tych paskudnych wirusach, jakichś zagrożeniach, czy może myśleć normalnie. Ja dzisiaj na przykład jak w Warszawie byłem, to szedł jakiś pijak, bo się spotkałem ze znajomymi, to staliśmy tam, co prawda więcej osób, że tak powiem, niż ustawa przewiduje. Widywałem ludzi bez maseczek w ogóle, ale to nie o to chodzi, żeby tam ganiać i ścigać o maseczki, bo wiele osób po prostu widzi w tym jakąś farsę, inni widzą w tym pewien porządek, żeby gdzieś tam policja nie ukarała. Ja widzę żula, który idzie normalnie, słuchajcie, z przeźroczystą reklamówką na łbie i gdzieś tam sobie zrobił tylko, żeby móc oddychać. I on ma maseczkę. Pijany szedł, szukał puszek, <clears throat> coś tam bełkotał do nas i poszedł. Bo byłem u znajomych na skraju Warszawy z tą klientką, o której mówiłem w poprzednich filmach. Ale zastanawiałem się nad tym, że my na przykład siedzimy w domu i teraz, żeby ktoś nie zwariował, no to siedzą przy komputerach, przy telewizorach, nie wiem, przy książkach, na przykład ci, co troszeczkę tam może mają inne upodobania, albo według stereotypów są mądrzejsi na przykład, nie? Bo przy książkach, bo książka nad internetem czy telewizorem to swego czasu był taki stereotyp albo synonim jakiegoś, że mądrość, prawda?
Mhm.
Ale zobaczcie, że na przykład ludzie jak byli w ekstremalnych warunkach, na przykład w obozie koncentracyjnym. Ja czytałem sporo książek na ten temat. Jedną z taką głównych książek, na które mógłbym wskazać tu. Ja podejrzewam, że druh Boruch tutaj troszeczkę też wzbogaci po prostu tą wypowiedź w komentarzu. A chcę się powołać na 5 lat kacetu Grzesiuka. Ty, Mariusz, chyba zdaje się też czytałeś.
Nie, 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 nie czytałem tego, tylko Schabomił... Nie.
Druh Boruch.
Druh Boruch mnie zachęcał, żeby to przeczytać.
A to dobrze robił, wiesz, bo to ciekawa książka jest. Ta książka pokazuje, że tam na przykład ludzie w trudnych warunkach, gdzie kapo bił batem czy kijem, SS-man nawet czasami był łagodniejszy, bo tam najwyżej dał kopa albo kolbą tam gdzieś po gnatach, mówię, przyłożył i wszystko, a kapo bił z fascynacją. Ale nie o to chodzi, żeby to epatować tym, tylko chodzi, wiecie, o to mi, że ludzie nawet w tak skrajnych warunkach, na przykład Jak mieli karty, to grali w karty. Rzeźbili sobie szachy jakieś i grali w nie, czy w zgadywanki, czy coś. Jak to jest, że w człowieku siedzi potrzeba rozerwania się, odpoczynku, rozrywki i tak dalej. Ja nie mówię o takich rzeczach, że na przykład o patologiach, bo my chcemy na kanale tutaj mówić o dobrych rzeczach. Ktoś może dla rozrywki pastwić się nad człowiekiem. Ktoś może dla rozrywki na przykład znęcać się nad zwierzętami. Ktoś dla rozrywki może na przykład hazardować się. No i potem to nie przynosi mu pożytku. Ktoś dla rozrywki będzie zażywał narkotyki. Nie to, żeby jakiś prawilny centurion, niewinny czy coś.
Ale stwierdzamy fakty.
Stwierdzamy fakty właśnie, nie? I chcę powiedzieć o tym, jak odróżnić na przykład zdrową rozrywkę od rozrywki niezdrowej. I znowu powstaje kwestia odróżnienia dobra od zła. No i teraz na przykład nasza pasja leśna to dobra rzecz czy zła rzecz? My, ja mówię wy, którzy tam jesteście, i my z Mariuszem, czyli my wszyscy. Wy, którzy tam słuchacie, i ty, który tu słuchasz. Słuchasz?
Tak.
A, słucha, no widzicie, fajnie. Ja też słucham, co mówię. Nasza pasja jest, kurczę, taka fajna, nie? Jest piękna, odpręża, jest dobrą rozrywką. Chociaż znajdują się ludzie, którzy próbują na przykład przy pomocy tego, czym ja się na przykład zawodowo zajmuję, w jakiś sposób nam gdzieś to uniemożliwiać, wydawać przepisy, no bo na przykład lasy państwowe, to znaczy czyje? To znaczy niczyje w ogóle, nie? Albo po prostu twoje i moje. Bo jeżeli masz na przykład taki kawałek plastiku i tam jest twoja podobizna, a obok gdzieś tam jest orzełek w koronie, to znaczy, że posiadasz obywatelstwo polskie, jesteś Polakiem i należysz do tego państwa. To znaczy, że lasy państwowe to są twoje. I gdzie jesteś? Jesteś w lasach jakichś tam obcych? Jesteś w swoim lesie, polskim lesie, nie?
No tak.
Tak. No i teraz ktoś przychodzi, na przykład, też przypina sobie orzełka gdzieś tam, z boku nosi kopyto, chociaż można byłoby szybko go obezwładnić i tym kukli załatwić.
Udało mi się to, nie? Czy nie?
<laughs> Udało się.
Ale nie, udało mi się, czy nie? Udało się. No to nie, no to...
No.
Sorry, że nie zdejmuję rękawiczki.
Załatw.
Ale pogadanka, słuchajcie, tak, bo niektóre pogadanki Centuriona, to one są takie może trochę poważniejsze, nie? Bo temat taki poważny, a tutaj na przykład temat rozrywka, odprężenie się, jakaś pasja i tak dalej. Jak to jest, drogi słuchaczu, droga słuchaczko, że masz w środku wmontowaną potrzebę rozrywki? Nieważne, czy lubisz grać na konsoli PlayStation, bo masz 18 lat, albo nawet 40 i to lubisz. Albo na przykład jest taki kolega, który nazywa się Adi Wejherowo, prawda? I on sobie tam na przykład chodzi gdzieś i ma taką pasję, że wygrzebują z ziemi jakieś rzeczy. Czasem zajrzę tam na ten kanał,
Czasem zwłoki jakieś.
zwłoki trupa znajdą, nie?
Tak, zdjęcia sobie z nim zrobią.
Zdjęcia sobie tak selfie walną, nie? I zostawią, a potem laboratorium kryminalistyczne przyjedzie, zrobi strefę, mówię, protokół, że tak powiem, oględzin, zwłok w miejscu ich znalezienia, jest taki formularz. Ja nawet w domu mam, powiem szczerze, czy w kancelarii. Nie, no autentycznie, poważnie.
A, Piotrek, to przecież ty go miałeś wziąć, bo leśniczy to miał być.
Wziąć.
<laughs> Wziąć!
Tak. Ale nie, to leśniczy to kukri miał być załatwiony, ale nie przyszedł.
No ale ten protokół też by się może po jakimś czasie przydał. Lepiej nosić ze sobą.
Nie, to byśmy po prostu, ja, czekaj, ja gdzieś tu pieczątkę, a nie mam pieczątki kancelarii, ale proszę ciebie, byśmy zrobili protokół, przypięli do gościa gdzieś w worku foliowym, żeby nie zamokło. Jak go znajdą, to od razu będą mieli ocenę, nie?
No tak, no po co się ma potem koroner fatygować?
No ja wykonywałem, proszę ciebie, w pewnym sensie robotę koronera w Warszawie będąc poniekąd, ale to już jest inna historia.
I w Polsce też się to tak nazywa?
Nie, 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 znaczy to tak się śpieją koroner, ale są inne po prostu teksty są, jak są worki. To tak jak pokazują teraz te takie te patologie tam, że trupy jakieś, że koronawirus, a w ogóle nie pakują to w worki EBB, tak zwane, ale to już jest inna historia. To w Polsce to jak ktoś będzie głupoty opowiadał, że koroner, to nie ma czegoś takiego w Polsce jak koroner. Jest taka funkcja, ale w grypserze służbowej to się nazywa lekarz ostatniego kontaktu.
No tak. Speedbulla ostatnio oglądałem. Lekarz ostatniego kontaktu.
W Pitbullu takie coś było?
Tak. Jak sobie Despero robił zdjęcia Przyszedł, co tak...
A coś było coś takiego, że zdjęcia se robił.
No. O, niezła laska. <laughs> Zrób no tutaj, tak pochylał się, a ten mu dwie foty tak w lesie. I zawsze przychodził i tak.
I tam taki tekst był?
No.
Ty,
Sajdowe? <laughs> Sajdowe.
ale czekaj, czekaj, czekaj. Pitbulla to Vega nakręcił.
Tak, ale to była ta pierwsza seria.
Ale nie, ale Vega to był gość, który jeździł tam z tymi psinami. Jeździł na te trupy i wszystko i tak poznał klimat, że on to mógł dobrze nakręcić. Ale dobra, słuchajcie, nie o to chodzi, żeby teraz opowiadać pierdoły o trupach i tak dalej, nie?
Mhm.
Bo wiesz, mogłeś tu saperką kopać, traperką. Proszę ciebie, też byś tu trupa wykopał i byśmy, kurde, mogli sobie, kurczę, niczym Hannibal Lecter do patelni dorzucić troszeczkę jakiejś grasicy i popić Chianti i zrobić... Taka pogadanka na wesoło, słuchajcie. Dlaczego? Dlaczego potrzebujemy rozrywki? Dlaczego ona nam jest potrzebna? Ale nie chodzi mi o złą rozrywkę. Chodzi mi o to coś takiego dobrego, na przykład tak jak to kiedyś tam dzieci grały w kapsle, grało się w piłkę, nie wiem, dziewczyny skakały w gumę, grało się w szachy, warcaby. Dzisiaj to się tak człowiek śmieje z takiego czegoś, nie? Bo wolą tam gdzieś w internecie iść bohaterem i na przykład brutalnie napieprzać za przeproszeniem przeciwnika, nie? Powiem szczerze, że my też jesteśmy na to, Mariusz, podatni, nie?
No każdy jest podatny.
Bo może byśmy sobie fajnie pojechali symulatorem jakimś, jakiegoś czołgu, nie?
Na przykład.
Ale chodzi o to, żeby uczyć się tego, że dostajemy piękne dary w postaci to, o czym ja mówię na przykład w pogadankach, w postaci empatii, w postaci panowania nad sobą, gdy ktoś cię obrazi, w postaci przyjaźni, no i na przykład, żeby rozrywka, nie?
Tak jest.
Też żeby była zdrowa, że jak chcesz naprawiać świat, to zacznij od siebie.
No, tak się zazwyczaj powinno robić.
Powiem wam, że uważam, osobiste moje zdanie to jest, także nie będę dołączał tutaj zasad obiektywnej logiki, że uważam, że jest to zdrowa rozrywka, żeby przebywać z traperem w lesie w nocy i to nawet nie o północy, kurczę, nie zarymuje się, bo godzina to jest, która jest już? Który jest teraz rok w ogóle?
No ale po północy.
Rok jest który? 2020 jest, nie?
No.
Wszystko się zgadza. Ty, 139, to co to jest? A, że pierwsza 39.
Ech. Słuchajcie, pijemy tą kawę i powoli idziemy, nie?
No tak. Niech się tylko dopali.
Drogi traperzu.
Traperzu, nie toperzu.
Traperzu, nie toperzu. <laughs> Właśnie to samo pomyślałem.
<laughs> Nie, no ale faktycznie dla kogoś, ale słuchaj, ta rozrywka dla kogoś może nie być zdrowa, bo on teraz to by wolał leżeć sobie w łóżeczku pod kołderką i se tam już śnić. A my se tutaj siedzimy.
Nie, to ja też po prostu, wiecie, nasi koledzy bushcraftowcy, że tak powiem, z różnych kanałów, na przykład idą sobie, no i teraz jest tam temperatura, no ile tam może być, z 5 stopni, może 2 stopnie, mają jakieś tam swoje biwi, komforty, jakieś tam temperaturowe i wiecie, no ja kiedyś wyraziłem swoje zdanie na kanale.
No.
O ten, ono musi po trapersku, tak, to musi.
Nie musi, tylko fusę.
<laughs> Musisz. No ale ja też tak zrobię. Słuchajcie, i idą sobie, no i oni chcą tak sobie, tak nie wiem, no nawet skończą, tak kamerę wyłączą. Tam są drzewa, gdzieś hamak się rozwiesi, tarpa się rozwinie, żeby tam nie nachlapało na głowę, chyba że się będzie takim, mówię, prognostykiem, jakim jest Marcin bushcraftowy, człowiek tam, który wszystko dokładnie zaplanuje, że tak powiem. Tarp sobie rozwinie, albo nawet nie rozwinie tarpu, dlatego że on sobie sprawdzi pogodę i on będzie pewny, że na tej szerokości tam nie będzie padał deszcz, śnieg, nie będzie gradobicia, najwyżej ptaki go obsrają, nie? No ale ptaki to w nocy śpią, przecież nie srają. Ale to dobra, do rzeczy. Natomiast ja to mówiłem właśnie wam, że my, ja nie wiem jak ty, Mariusz, osobiście, bo to ja nie potępiam nocki w lesie, że ktoś się prześpi, nie? Nie, no bo to doświadczenie jest, to lubią tam na przykład chłopaki, ja wiem.
Ja się przespałem raz.
No ale to pijany szedłeś i żeś usnął. <laughs>
<laughs> No, znaczy, no wiesz, no fakt faktem, wracałem z imprezy, nie? <laughs> Ale słuchaj, ale
Ale zasikany się obudziłeś?
nie, ale powiem ci fakt faktem, że powiem ci, że już takie, że to nie wiem, to na pewno każdy gdzieś tam jakiś taki, nie, że ja sobie znalazłem takiego świerka, co by miał tak nisko gałęzie, no i w ściółkę tam i do rana przekimałem.
Ja na tą ściółkę.
Tylko, że ten świerk był taki rozłożysty i wsunąłem się tam, wiesz, w tę ściółę i...
Ale zażygałeś ściółkę?
Nie, no coś ty, no nie do tego stopnia.
Nie, słuchajcie. Zgrywamy się, słuchajcie.
Ale przespałem się tak faktycznie i to jest fakt.
Ale słuchajcie, właśnie podajemy przykład, nie? Bo ktoś mógłby założyć na przykład teraz, zobaczcie, że poszedł Mariusz gdzieś tam, daj mi skończyć, że poszedł, że uchlał się, nachlał jak świnia i tak dalej. Po prostu miał ochotę i przekimał się zwyczajnie, prawda?
No.
No co? Po trapersku.
<laughs> No. No gadaj, gadaj, gadaj.
A teraz po centurionowemu. Co ja tam będę gadał, no? Generalnie chciałem wam powiedzieć o czymś takim, że potrzebujemy rozrywki, jesteśmy tak zaprogramowani i tak dalej. I teraz jak odróżnić zdrową rozrywkę od niezdrowej rozrywki? Takie zagadnienie z takim pytaniem byśmy chcieli może pozostawić tych, no, jak oni tam się nazywają? Subskrybentów, tak?
No.
I nie tylko, taki ktoś jak przypadkiem zajrzy na ten kanał, nie? I tak dalej. Taka pogadanka Centuriona i Traperiona. Znaczy nie, tylko o wszystkim i o niczym, ale o czymś jednak.
O wszystkim i o niczym.
Tak to jest. A poza tym, nie wiem, ktoś mi tak napisał pięknie bardzo. Centurionie, ty dziękujesz, my tobie dziękujemy. Ale wiecie co, ja wam powiem tak, że to ja wam dziękuję, że wy też słuchacie tego po prostu, co ja tutaj do was gadam, po prostu o czym ja do was rozmawiam, nie? I tyle. Także to jest takie właśnie jakieś coś z tą pogadanką. Czy może być zdrowa rozrywka jakaś i czy jakaś taka istnieje? Dodam jeszcze na przykład, że są filmy nieraz, nie? Z przemocą, z bijatyką. Nawet dla dzieci, jak są takie nawet filmy jakieś tam, to też już jest przemoc, czy coś.
Masz jeszcze coś wody?
Nie.
O kurczę, patrz.
Ale tego, nasikać można.
Czajnik!
Tylko że ja nie będę po prostu wyciągał teraz siusiaka, żeby tutaj na wizji sikać. A poza tym to jest pogadanka, to powinienem mądrze mówić, a nie jakieś takie. Ale słuchajcie, to jest taka pogadanka z przymrużeniem oka. A wiecie skąd to przymrużenie oka? Bo te lampy to tak świecą w nas, nie?
No.
No.
Teraz trzeba się tutaj troszkę zapakować. O. Czekaj, te puszeczki to ja wziąłem, żebyśmy śmietnika nie zostawiali po sobie. A, wziąłem, dobra. A więc takie pytanie jeszcze na koniec. Tam sobie Mariuszek swoje robi. To niech sobie robi, a ja skieruję sobie tutaj obiektyw. Czy...
A ty skierujesz całą uwagę na siebie?
Nie, nie. Nie, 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 poczekaj, bo ja chcę tutaj skończyć. Na swój plecaczek. Mariusz niech już tam dokończa. I tak już od samego Centuriona tylko. Znowu chciałem poruszyć wodę niejako. A wnioski pozwolić wam wyciągać. Nie dopraszam się, nie upraszam o komentarze jakieś tam wielkie. Możecie, że tak powiem. Głupie będą kasowane, czy wulgarne lub złośliwe, jak to zwykle czynię, ale możecie mieć swoje zdanie, no i pomyślcie na ten temat. Proszę. Rozrywka dobra, rozrywka zła. Dlaczego potrzebujemy rozrywki i skąd to w nas jest? To tyle.